Cześć, część pierwsza.
Państwowych Borys Budka. To czterdziestostronicowy raport i dwie zagraniczne faktury na łącznie sto jedenaście tysięcy dolarów.
Dziś będziemy jechać do cyrku. Tak, pokażę wam.
Jak napisał Budka, celem stosownego rozpoznania.
Poczekajcie. Tak wygląda.
Materiały, jak informuje prokurator Przemysław Nowak, trafią do prokuratury regionalnej w Łodzi.
Na razie. I to Maja. No.
Chodzi o to, że raport wygląda jak czarny P R i został sporządzony w czasie kampanii wyborczej za pieniądze spółki Skarbu Państwa.
A jak coś, to jest mojego dziadka telefon i mój kanał. A to jest moja koleżanka Tosia.
Autorzy dokumentu piszą w wystąpień swoje życie Sienkiewicza, mieszkanie i samochodem, a
Pewnie mnie znacie też z kanału Tosia Lody. Mnie możecie też znać z kanału u Kasia Niedźwiedzińska czy jakoś tak.
Zastępca prokuratora okręgowego Monika Grzybowska, która
Tak, to prawda. I tak wygląda nasza podróż. Jeszcze dwadzieścia, jeszcze dwadzieścia minut i będziemy.
Przedstawiam.
Teraz niech Maja coś poopowiada.
Ze sprzedaży alkoholu na stacjach benzynowych.
No cześć, niedługo będziemy kończyć.
Dziś leczących
Ogłosiła to w rozmowie z Radiem Z minister zdrowia Izabela Leszczyna.
I no to będziemy jechać i się chyba już.
Jaki stoi reportaż Radia Z.
I teraz z górki na pasówki.
Rządzie sił.
Pa!